<laughs> Witam wszystkich. Na początku, zanim w innym materiale omówię referendum, natomiast teraz zawiadomienie do prokuratury. Właśnie wczoraj w poniedziałek, czyli dwudziestego ósmego kwietnia, złożyłem zawiadomienie do prokuratury, w którym zawiadomiłem o tym, o czym mówiłem w poprzednim vlogu, ale opowiem jeszcze raz, przynajmniej pokrótce. Więc sprawa dotyczy dwóch znanych postaci. Bogdana Wyczałkowskiego, byłego prezesa SIM Opolskie, oraz Kariny Heredy, byłej głównej księgowej tej samej spółki. Co ciekawe, obie te osoby nadal współpracują z burmistrzem Kordianem Kolbiarzem. Tym razem w nie całkiem nowej roli, częściowo nowej, częściowo starej. Więc w starej roli od dziesięciu lat dalej Wyczałkowski jest prezesem Agencji Rozwoju Nysy, a Hereda jest jego główną księgową, znaczy jej, jej tej spółki. Ale to nie wszystko, o czym już wcześniej zaznaczałem, mówiłem w innych vlogach. Pani Hereda została prezesem nowego oczka w głowie, nowego projektu flagowego Kordiana Kolbiarza, który reklamował w kampanii referendalnej jako swój sukces, czyli Nyskiej Elektrowni Społecznej. Brzmi dobrze ta nazwa oczywiście, elektrownia, prąd, wszyscy lubimy i potrzebujemy. Problem w tym, że ta elektrownia to projekt oparty o tych samych ludzi. Karina Hereda jest prezesem tej, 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 tej spółdzielni, bo to nie jest spółka, to jest inna forma prawna, a Bogdan Wyczałkowski jest pełnomocnikiem, czyli ludzie skompromitowani w SIM Opolskie, wobec których toczy się jeszcze na razie w sprawie, z tego co wiem, nie, nie mają statusu podejrzanych, co mnie dziwi. Po tylu miesiącach N I K zdążył w dwa miesiące zrobić swój audyt, yy, kontrolę, przedtem audyt K Z N też nie trwał tyle, a teraz przez siedem osiem miesięcy prokuratura nie może sobie trafić palcem, nie powiem do czego. Yy, I teraz tak, a teraz żeby nie było, że ja yy, pomawiam tych państwa godnych, których burmistrz, który burmistrz powierza nowe, flagowe swoje projekty, zacytuję minister konstytucyjną, panią Katarzynę Pełczyńską-Nałęcz, która kilka miesięcy temu po raporcie, ogłoszeniu raportu N I K powiedziała o, tych, o działalności tych państwa tak. Karygodne nadużycia środków publicznych, karygodne nadużycie. To chyba mówi samo za siebie, więc ja cytuję minister. Pani Hereda, panie Kolbiarz, panie Wyczałkowski, mówiąc o y, waszych, waszej działalności, cytuję panią minister. Nie Marcina Miłkowskiego, tylko minister. To było jej publiczne podsumowanie sytuacji ujawnionej w K Z N przez raport N I K i audyt K Z N w SIM Opolskie. I teraz tak, wracając do mojego zawiadomienia. Nie chodzi tu o wielomilionową gospodarność, która była opisana w raporcie N I K. Chodzi mi o y, prostą rzecz, bo tymi wielomilionowymi niech zajmują się większe instytucje. Ja skupiłem się na prostej, konkretnej sprawie dotyczącej pięćdziesięciu tysięcy, które moim zdaniem, mówiąc kolokwialnie, wpadły gdzieś pod stół.
przy zakupie jednego z służbowych samochodów, bo cena była zawyżona o minimum pięćdziesiąt tysięcy. A jak pokazują dokumenty, to zarówno Bogdan Wyczałkowski, prezes SIM Polskiej, jak i Karina Hereda świetnie o tym wiedzieli, bo sami się pod tymi dokumentami podpisywali. Czyli mówiąc wprost, pozwolili na to, żeby ta kasa publiczna zniknęła. Bazuję na dokumentach. Nie wiem dokładnie, co tam się stało, ponieważ nie nagrywałem niczyich rozmów, nie jestem Pegasusem. Jakieś służby powinny tym się zajmować, nie ja. Więcej szczegółów na temat tego, tych dokumentów zaprezentowałem już w poprzednim materiale vlogu. Tutaj z boku będzie link do tego materiału, jak ktoś się... I, i w opisie materi- w opisie będzie też link do tego materiału, jak ktoś chce się zapoznać i nie wie. Żeby nie przynudzać, nie będę jeszcze raz o tym opowiadał, prezentował dokumentów i tak dalej. Ktoś może zapytać, dlaczego to robię. Odpowiem tak. Staram się czytać ze zrozumieniem artykuł siódmy K P K, czyli Kodeksu Postępowania Karnego. A między innymi tam jest tak napisane, że analiza dowodów w toku postępowania yy, musi być realizowana z uwzględnieniem zasad prawidłowego rozumowania, wskazań wiedzy i doświadczenia życiowego. Więc, a, a moje doświadczenie życiowe mówi mi jedno, że jeżeli ktoś kupuje coś pięćdziesiąt tysięcy drożej, yy, to chyba nie jest, chyba że jest idiotą, yy, to robi to świadomie. Yy, w mojej ocenie Bogdan Wyczałkowski idiotą nie jest. To jest sprytny, inteligentny facet. Nawet bywał kiedyś dowcipny, kiedy jeszcze ze mną rozmawiał. Ostatnio jakby mniej. Pewnie dlatego, że niedługo spotkamy się w sądzie z mojego prywatnego oskarżenia, bo zaraz składam prywatny akt oskarżenia przeciwko Bogdanowi Wyczałkowskiemu i jeszcze dwóm innym osobom za to, że w czasie kampanii referendalnej publicznie oskarżali mnie o jakieś ciężkie przestępstwo sprzed lat, oczywiście wyssane z palca. No i jest to łamanie prawa. Nie pozwolę na to, żeby to gdzieś było w eterze. Nie miałem przedtem czasu na złożenie dokumentów, ale mam przygotowane, napisane, skonsultowane z prawnikiem. Płacę po trzysta złotych za głowę za wpis i niech się toczy. Zobaczymy, jak to będzie. Dla tych, którym nie chce się klikać w ten materiał, o którym mówiłem wcześniej, dotyczący powodów i okoliczności tego, w mojej ocenie, przestępstwa, prawdopodobnego przestępstwa. Tutaj doklejam materiał z poprzedniego vloga, żeby można było zapoznać się z dokumentami i dlaczego złożyłem to zawiadomienie. Natomiast ci, którzy już to znają, mogą przewinąć, zakończyć oglądanie. Tym widzom już dziękuję. I jeszcze jedno.
Chodzi o przerażające trumny, bo widzę, że burmistrz Nysy, jak i inni, nawet Daniel Polimonka, który próbuje się delikatnie dystansować od tego i już nie zrażać tych sześciu tysięcy głosujących przeciwko burmistrzowi Kolbiarzowi, jako jedyny argument przeciwko referendum podnoszą trumnę, kondukt z trumną. Ja powiem Państwu tak, ja yy, jako autor tekstów, muzyk, filmowiec będę jeszcze robił wiele takich happeningów, także zapraszam burmistrza Kolbiarza, zapraszam burmistrza Kolbiarza na, yy, do, do oglądania uczestnictwa, czy co mu tam się podoba. Yy, Będzie tego więcej. Yy, Bardzo mnie to bawi. Niektórzy próbują się z tego tłumaczyć, a mnie to bawi, bo jeżeli jedynym argumentem Kordiana Kolbiarza przeciwko referendum jest jakiś happening artysty, twórcy teledysków, a jednocześnie nie ustosunkował się do żadnego z zarzutów, jakie były stawiane, czyli ani do nieudolności podczas powodzi, ani nie, nie polemizuje konkretnie na temat nieprawidłowości Bogdana Wyczałkowskiego i tego, dlaczego akceptuje te nieprawidłowości i powierza Wyczałkowskiemu kolejne poważne zadania w tym mieście, powierza mu kolejne coraz większe pieniądze w tym mieście. Na ten temat nie było niczego. Słyszymy tylko z ust burmistrza, że kampania referendalna opierała się na kłamstwie i pomówieniach. No chwila. W trybie wyborczym, gdyby było, pojawiło się chociaż jedno kłamstwo, Kordian Kolbiarz pobiegłby natychmiast do sądu dwudziestoczterogodzinnego, bo w czasie wyborów są sądy dwudziestoczterogodzinne, i natychmiast uzyskałby wyrok, sentencję sądu, żeby ten, kto skłamał, przepraszał i dementował to, to kłamstwo rzekome. A Kordianowi Kolbiarzowi udało się tylko złapać Jacka Krzysztonia, który, umówmy się, to nie było jakieś kłamstwo, jeśli ktoś nie pamięta, to powiem. To była taka sytuacja, że Krzysztoń pomylił, że działki nad y, poligonowe, Krzysztoń powiedział, że są własnością gminy, że były własnością gminy i że gmina tam nie uzyskała takich pieniędzy, jakie mogłaby za sprzedaż tych działek. Okazało się, że to były y, działki w posiadaniu Agencji Mienia Wojskowego, która przekazywała gdzieś tam gminie, już nie znam tego procesu dokładnie. I to była jedyna rzecz, gdzie burmistrz złapał kogoś po stronie, będącego po stronie referendum, który powiedział nieprawdę. Natomiast na temat nieprawidłowości Bogdana Wyczałkowskiego i powodzi i czegokolwiek innego, burmistrz nie poszedł ani raz do sądu, więc nie znalazł żadnego innego Kłamstwa. A mówi, że okłamywali go i poniewierali. No to dlaczego nie poszedł do sądu? No dlatego, że nie padło żadne kłamstwo, a burmistrz po prostu bredził. Po prostu to była czysta propaganda, nie było żadnych kłamstw. Trzeba było iść do sądu. Teraz już jest za późno, panie burmistrzu. I teraz dla tych, którzy nie oglądali poprzedniego vloga i nie wiedzą, dlaczego to zawiadomienie, które złożyłem wczoraj, jest uzasadnione. Szczegóły na temat dokumentów i tego, co się wydarzyło. Słuchamy. Mam, mam przed sobą kolejny dokument podpisany przez Bogdana Wyczałkowskiego. Znowu on. I wszyscy pamiętamy sprawę zakupu B M W za trzysta tysięcy, potem była naprawa za pięćdziesiąt jeden. Okazało się, że ten, po, po czterech miesiącach ten samochód nie nadaje się do niczego, nie podoba się Bogdanowi Wyczałkowskiemu i on go wymienił na Opla Mokkę. I tu dochodzimy do ciekawego nowego dokumentu. Otóż tego Opla Mokkę, jak już wcześniej wiedzie, była ta faktura, wyceniono na sto czterdzieści tysięcy złotych. O wiele za dużo, bo wówczas nowy Opel Mokka kosztował sto pięć, a dwuletni, bo to był dwuletni Opel Mokka, według średnich cen kosztował osiemdziesiąt trzy tysiące. Jak kontrolerzy zapytali Bogdana Wyczałkowskiego, dla, skąd ta różnica i dlaczego tego nie wyłapał, nie zauważył i dlaczego się na to zgodził, powiedział, że wierzył kontrahentowi. I można by w dobrej wierze przypuszczać, że Bogdan Wyczałkowski był taki nieświadomy, razem z jego księgową też byli nieświadomi, nie wiedzieli, że cena jest zawyżona i że cena zawyżona wyszła na jaw dopiero wtedy, kiedy kontrolerzy N I K sprawdzili, że ten samochód został wymieniony za, za wysoką kwotę. Ale niestety to nieprawda. I już tłumaczę dlaczego. Otóż w zaledwie trzy tygodnie po zakupie czy wymianie Opla Mokki z zawyżoną ceną, Bogdan Wyczałkowski, prezes SIM Opolskie, podpisał polisę autokasko. Podpisał ją własnoręcznie. Yy, I wszyscy wiemy, że w polisie autokasko wpisujemy wartość samochodu. Nie da się wpisać jakiejkolwiek wartości, bo agent ubezpieczeniowy nie pozwoli sobie na ubezpieczenie zbyt, no, o, o wiele większe niż wartość samochodu, bo firma ubezpieczeniowa by na tym traciła, bo wtedy można byłoby skasować ten samochód i zarabiać w ten sposób, więc tak to nie działa. Na jaką kwotę wyceniono ten samochód? Otóż nie na sto czterdzieści tysięcy, nie na sto pięć tysięcy, tylko na dziewięćdziesiąt tysięcy. Pod dokumentem, podkreślam, jest własnoręczny podpis Bogdana Wyczałkowskiego. Czyli on już w trzy tygodnie po zakupie wiedział, że został oszukany, że zapłacił przynajmniej o pięćdziesiąt tysięcy złotych więcej. I co zrobił? Nic. Z tego co wiem, nie zażądał zwrotu pieniędzy, nie zgłosił sprawy na policję, nie poinformował opinii publicznej, a główna księgowa, która zawsze jest stróżem, cerberem, zawsze pilnuje wydatków prezesa i tak powinno być, nie pilnowała, ponieważ pani Karina Hereda, która jest księgową A R N, wtedy była również podwójną księgową w SIM Opolskie, Musiała widzieć ten dokument, dekretować go i tak dalej. I również nie zareagowała, z tego co wiem. A przecież powinna. Bo przecież samochód na fakturze na pa- papierowo jest wart sto czterdzieści tysięcy, a ubezpieczenie mamy na dziewięćdziesiąt, przecież coś tu nie gra. Powinna się zapalić czerwona lampka, prawda? I w mojej ocenie, subiektywnej, nie jestem prokuratorem, za takie rzeczy ci państwo oboje powinni dostać zarzuty. Tak mi się wydaje. Albo przynajmniej porządne śledztwo powinno już dobiec końca, nie trwać miesiącami, nie wiadomo jak długo.
Dobra, koniec. To dziękuję za uwagę. Jeszcze raz. Dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że prokuratura coś zrobi. Będę monitorował jej działania. I tyle.